No, to mnie o coś zapytaj.
Jakie masz plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok?
O Jezus Maria. A nagrywasz to?
No!
<laughs> Kurwa.
<laughs>
E, plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok na pewno są ambitne. Mm, jeszcze nie do końca powstały. <laughs> Nie no. Pierwszy plan to jest zrobienie strony internetowej. E, tak, żeby wszystko było w jednym miejscu, żeby każdy mógł znaleźć e, produkty, które tworzę i żeby ludzie mogli brać udział w zajęciach, zapoznać się ze mną, zobaczyć, co, co mogę zrobić, żeby było im lepiej funkcjonować, żeby byli zdrowsi, szczuplejsi, generalnie, żeby czuli się fajniej. Na pewno ambitny plan to jest wrócić z powrotem na zawody. To nie jest tak, że nie biorę w nich udziału teraz, bo, bo coś mi się stało, tylko generalnie <laughs> po prostu ich nie ma. Więc chciałabym po prostu do nich wrócić. I to są dwa takie główne plany zawodowe. Jest też sporo planów prywatnych, no to jest to na razie zachowam dla siebie.